Transatlantic flow.
Witajcie bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Sniper Ghost Warrior na moim kanale.
Welcome, St. Dominic Camp rookies. Tyler, nice of you to join us.
Gra dla was GajmerYT i mam dla was do przekazania kilka ważnych spraw, których omówię właśnie w tym odcinku, więc zapraszam was do oglądania go całego, abyście mogli być na bieżąco, ponieważ coś, co zapomnę powiedzieć teraz, może gdzieś mi się przypomnieć w trakcie odcinka, więc myślę, że możecie oglądać cały.
Let's show these rookies what they'll need to survive. Rookies, this is Sergeant Tyler Wells. He's here to demonstrate some basic techniques. Sergeant, take an assault rifle from the table. Now take position in the shooting range.
Dobra.
Show these rookies how it's done right. Observe.
Jest to taka strzelnica.
Sergeant Wells will send some lead in the target.
Powiedzmy, że zaczynam ten odcinek kręcić pierwszy raz, a tak naprawdę jest to szósty raz.
Take notes.
Jeszcze muszę sobie tylko zmienić czułość, opcję, sterowanie i czułość myszki.
He goes down.
Zmniejszyć tak, o. Myślę, bo strasznie mi ona lata.
Remember, rookies, if you need to be more precise with your shots, aim down your sight for better accuracy.
Dobra, już jest lepiej. Dobra, przeładowujemy broń oczywiście R, standardowo. Jest to takie wprowadzenie w zasadzie, więc no.
Show 'em, Sergeant.
Więc jest to takie wprowadzenie. Dostał. Dobra. Pominąć szkolenie i rozpocząć grę w trybie fabularnym. Tak, chcę pominąć. Okej, myślę, że będę pomijał takie rzeczy, bo to po prostu nie ma sensu. Okej, co będziemy musieli zrobić?
General Vasquez is attending a meeting today at an old refinery facility on the Isle Troneo coast.
Jeden strzał, jeden trup. Generał będzie dziś na spotkaniu w starej.
Agent Life Rodriguez is on an undercover mission and will also be on site. He will set up the shot for Alpha 9, a sniper spotter team. Killing the general will put an end to this vile regime and its inhumane practices.
Aha. Kojarzę tą miejscówkę. Dobra, myślę, że to da się jakoś ominąć. Nie da. Zaraz pewnie będzie się udało. Więc może tak, z tych spraw takich, jakie mam wam do przekazania, może pierwszą z nich będzie to, dlaczego mnie nie było. Dlaczego nie nagrywałem? Nie nagrywałem dlatego, gdyż miałem problemy i z internetem, czyli dodawaniem filmów. Upload przy moim starym internecie był tak powolny, że jeden film się dodał cały dzień i noc. O, to było.
Mother 2, this is Alpha 9. We have reached the ruins. Can't see any Enemy personnel from here. Proceeding to the sniping spot.
Roger that. Proceed. Be advised that scans show hostiles patrolling your area.
Got that. Out.
Okej. Więc tak. Przed chwilą było cięcie, ponieważ zginąłem. Myślę, że nie będę powtarzał się mówiąc to samo.
Alpha 9, this is Razor 6-4.
Ale może zacznę po prostu od tego, dlaczego mnie nie było na YouTubie.
Reading you loud and clear. Over.
Ja na YouTubie w jakiejś tam formie byłem, gdzieś tam byłem, jakiś kanał, jakieś coś tam nowe. Nie dawałem tutaj znaków życia, kilka powodów było. Nie nagrywałem też z powodu tego, że miałem słaby upload, no i po prostu filmy się bardzo długo dodawały. No przez co po prostu no, nie miałem ochoty czekać, aż one się dodadzą. Takiej systematyczności o, nie było. Dobra, mam zdejmie z... Dobra. Nie żyję. Miałem też słaby upload, miałem jakieś problemy z komputerem. Troszkę mi tutaj on wariował. Ale już wszystko jest raczej, myślę, że w porządku. Nie powinno być jakichś problemów. Trochę więcej ramu.
¡Necesitamos más tropas! ¡No te escondas, cobarde!
I tak dalej. Kurczę, nie wiem, czy dobrze się schowałem. Ale chyba dobrze, bo mnie nie widzieli.
¡Apunten a la cabeza!
Mam podobno iść, tak mi powiedzieli. Więc idę.
¿Das un cigarrillo?
Claro, es una marca nueva. Más filtro, pero con un sabor fuerte e intenso. Dime qué te parece.
Parece mentira el tiempo que tenemos. Un calor de mierda por el día y frío por la noche. Te va a dar sinusitis.
No vuelvas pasar. Casi me pierdo el ataque a San Sebastián. Debes ir a ver al doctor Alvarado. Te dará algo para que no te enfermes.
¿Das un cigarrillo?
Claro, es una marca nueva. Más filtro, pero con un sabor fuerte e intenso.
Dobra, przebiegłem.
Dime qué te parece.
Parece mentira el tiempo que tenemos. Un calor de mierda por el día y frío por la noche.
Czyli dobrze, ja teraz mam to jakoś...
Te va a dar sinusitis.
Quiero el mes pasado.
Casi me pierdo el ataque a San Sebastián. Debes ir a ver al doctor Alvarado.
Dobra, jeden strzał i dead. Gdzie mamy teraz iść? Jeszcze może powiem na początku tego odcinka, dlaczego wybrałem tą grę, ponieważ... Dlaczego? Przecież jest 1000... Tu jest! Przecież jest 1000 lepszych gier, w które mógłbym zagrać, ale no jest to produkcja polska, więc jeszcze nie miałem okazji w nią zagrać. Chciałem zobaczyć, jak to sobie poradzili nasi bracia. No i powiem wam, że tak jeśli się przypatrzyć, to otoczenie dosyć fajnie wygląda. Troszeczkę te niektóre ruchy tych roślin są takie dziwne, ale to oczywiście pierwsza taka gra, więc wiadomo. Tutaj na dole mam pasek, o który muszę dbać, żeby on się nie zwiększał na środku, na dole, ponieważ on wskazuje to, czy nas widzą, czy nie. A ja nie chcę być ściągnięty. Dobra, tutaj jest nie nasz. Co to leciało? Słyszeliście to chyba, jeśli nic mi się z głosem nie stało. Dobra. Dosyć fajny element. Nie spodziewałem się, że coś takiego będzie. Grałem w Sniper Elite V2, jak widzieliście na moim kanale. Myślę, że dokończę kiedyś tą serię, lecz <laughs> nie mam już tam tego zapisu, musiałbym przejść do tego momentu. No ale to wszystko jest do zrobienia.
Hey, there you are.
Tu jest mój.
Good to see you, Tyler. Come in, Mother 2. Alpha 9 in position. Transactions in progress.
Dobra, jestem na pozycji.
3 vehicles parked around the building. 2 hostiles guarding the entrance and tango spread across the area. I do not have an FOV on the target.
Roger that, Alpha 9. Keep that building in your sights. Switch to frequency 8 and monitor the situation.
Got that, Mother 2. Switching to frequency 8.
Tyler, keep an eye on that building.
General, it's important that we remain on schedule and follow the plan as we intended. The ore is very valuable and not something that's easy to come by, especially not the type we're talking about. My organization has the money and power to become a great partner for your company.
Okej, chyba będzie strzelanie. Coś tak czuję, że z tym moim kumplem, który nie wiem, <laughs> gdzie on jest.
Please, help yourself to a drink.
Będziemy sobie strzelać.
We've located the target and have a visual. Window on the left. Heavily limited view of target background. Waiting for further instruction.
We might not have another chance like this. Take the shot.
Tyler, fire, goddammit!
Dobra, widzimy nasze spowolnienie. Uwielbiam takie rzeczy. Sniper Elite V2 naprawdę działało to świetnie. Tak, jest zestrzelony, nie żyje. Piękny strzał. Naprawdę. Tak, naprawdę to działało świetnie.
Shit, do not connect with target.
Dobra, postrzelam sobie teraz tak ostro, bo ich tutaj trochę jest.
I repeat, do not connect with target. Compromised! You're green to fire!
Tak, nie możemy zdradzić, gdzie jesteśmy. Ach, dostał po tyłku.
Razor 6-4, come in. Razor 6-4, come in. What is your status? Over.
Target has left the building and is escaping in an armored vehicle southwest.
105 razy dostał po tyłku, tak uzwoiłem dupę, że nie ma co.
We can't get him from here.
Roger that. They cannot escape the area. Keep track of the vehicle.
Dobra, co mamy z liną zrobić?
Use your rope to get down there!
Dobra, mamy się opuścić. Więc wiadomo, że nie będzie ciekawie. Idę tak troszeczkę skradając się, ponieważ tak bezpiecznie. Ja tak w ogóle jestem taki straszak, bojak. Tak, wiecie, wolę wszystko powoli, dokładnie, żeby mieć pewność. Okej, żadnych poleceń. Chyba mam ich wszystkich tutaj wyciąć w pień. Ale muzyka tutaj jest dobrze dobrana. Ja wam powiem, że słyszałem różne o niej informacje, opinie, ale myślę, że nie, że jest naprawdę Że jest naprawdę dobrze dobrana. Tak mi się wydaje. Co najmniej pasuje. Mi się tak wydaje. Może inni mają inne odczucie. Dobra. Nie ma go już. Wyciągnę może sobie snajperkę i tam sprawdzę. Jest. Gdzie tam się patrzysz? Ho. Ściszenie muzyki wtedy, kiedy strzeliłem, to było dosyć, dosyć, dosyć fajne. Dobra, gdzie on jest? Tam jest. Ładnie. Gdzieś jeszcze tam jest. Tam pewnie. Jest, widzę. O kurde. Okej. No, poszło do niego kilka strzałów. Jeszcze jest gdzieś jeden. Więc sobie go zdejmiemy tak na luzie. Już go widzę. Więc spokojnie. No i dobra, teraz chyba możemy na luziku biec do punktu. Przeczołgam się, bo tak jest najszybciej. Nie chcę iść jakoś naokoło.
<laughs> Widzicie to? Jak mu nogi leżą. To jest miniaturka filmu. Jeszcze zaraz zrobię takie fajniejsze zbliżenie, a potem screen. Dobra, leci screen. <laughs> Ho, wow, to też było fajne. Piękne. Też by mogło być na miniaturę, ale to już jest pierwszy. <laughs> Tak jest. W zasadzie pierwsza misja jest w połowie wykonana, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, gdyż jest w połowie wykonana. <laughs> Chodzi mi o to, że jest tutaj taka opcja jak zapisz. A, jest. Jest w połowie wykonana, ponieważ zabiliśmy nasz cel. Nie wiem, czy to było cel misji, czy tylko takiej podmisji. Jak ja to sobie tam nazywam, jak to woli tam sobie nazwać. Kurde. Jak on tu podszedł? Dobra, teraz muszę jeszcze zobaczyć coś w opcjach. Jak się używa sterowanie? Konfiguracja. Nie. Klawiszologia. Dobra, jak się tutaj... Przeładowanie, wybierz prawy pistolet, wybierz powiększenie, oddalenie, rzucanie granatu. Apteczka to jest Q. Okej.
Dobra, dostał. Siedzi gdzieś za tym autkiem. Ale dobra, zaraz go tu zdejmiemy. Ha. Dobra.
He escaped and took Rodriguez with him. We gotta find him or else he's a goner.
Kurczę, no co ja tu miałem zrobić? Nie wiem. Co tutaj mi się dzieje?
The mission didn't go as planned. Alpha 9 could not eliminate General Vasquez, and Agent Rodriguez has been compromised.
Dobra, czyli chyba mamy już kolejną misję w tym momencie, więc.
The team is en route to rendezvous with an evacuation boat Stingray. The boat will take them to a location where they believe Rodriguez is held.
Tak to wyglądało. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Freeing our men is a top priority.
Mam nadzieję, że nie zanudziłem.
We live by the mantra, no man left behind.
Jeszcze tak na sam koniec powiem wam, że będzie się działo. Będzie za niedługo jakiś konkursik. I powiem wam jeszcze tyle, tak wam zdradzę, że mam ten szybszy internet, upload też nie jest jakiś bardzo zadowalający, lecz wystarczający, aby wrzucić odcinek w ciągu 2 godzin, a nie tak jak dawniej w ciągu 14-16 godzin, więc ja wam dziękuję za oglądnięcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Grał dla was jak zwykle GajmerYT. Do zobaczenia, cześć. Łapkujcie i subujcie.